Witajcie na kanale ZeptoBox, z tej strony Waldemar Wawer, a w dzisiejszym odcinku oczywiście moja ukochana Enea w końcu przysłała mi rozliczenie faktury. Więc ciekawe, czy to jest faktura grozy, czy też nie jest i jak to wygląda z kwotą za kilowatogodzinę. Zapraszam na odcinek. Ja jeszcze w bluzie Enex, bo przyjechałem z targów, właśnie faktura już na mnie czekała. O dziwo, po raz pierwszy faktura wystawiona jest zgodnie z prawem, czyli tutaj jest data wystawienia szóstego lutego, szóstego dnia lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wyobraźcie sobie, to wywalczyłem po trzech latach pisania non-stop reklamacji i to nie przynosiło rezultatu. Pisałem, że musi być w ciągu siedmiu dni od zakończenia. Oni twierdzili swoje. Zgłosiłem sprawę do Urzędu Skarbowego i Urząd Skarbowy nic mi nie odpisał, ale poprawa jest znacząca. Ciekawe, czy chociaż jakiś pracownik Enei dostał z tego tytułu mandat. I wiecie co, ja się nie cieszę z takich rzeczy. Nie cieszę się, że jak ja piszę do jakiejś instytucji i po prostu oni by mogli powiedzieć tak, sorry, popełniliśmy błąd, postaramy się to naprawić. Nie, oni idą w zaparte. A prezes U R E się temu wszystkiemu przypatruje i po prostu przyklaskuje, uwaga, komu? Zakładom energetycznym. No przecież wrona wronie nie wykole oka, nie? Zawsze jest takie przysłowie. Niestety, tak wygląda to polskie szambo. Za czasów komuny chyba było lepiej po prostu, bo można było iść zawsze do przewodniczącego partii i on nie odesłał, tak jak prezes U R E to robi, że no ja jestem, ja, ja wszystko pilnuję, ale ja nic nie mogę. Ja nic nie mogę. Takie są odpowiedzi na wszystkie pisma. Niemniej jednak, o co chodzi? Chodzi oczywiście o wysokość faktury, że mam jeszcze tam do dopłaty jakieś cztery tysiące siedemset w skali całego roku, czyli od mojego okresu rozliczeniowego, czyli od pierwszego lutego do trzydziestego pierwszego stycznia. Są tutaj zastosowane cztery różne ceny kilowatogodziny. Mówię tutaj o prądzie i dwie różne ceny za dystrybucję. A uwaga, ani razu nie dostałem żadnej informacji o zmianie tej ceny. Więc zobaczcie, jak to wygląda. No jeżeli wy byście płacili na przykład za internet sto złotych miesięcznie i firma by nagle zmieniła, że płacilibyście pięćset złotych miesięcznie za ten internet, no to oczywistym jest, że w każdym sądzie wygracie to, że ta firma wam podniosła cenę, a być może byście nie korzystali z usług tej firmy po podniesieniu ceny. I to jest normalne zachowanie rynku. Ale oczywiście Ci monopoliści, yy, którzy po prostu są przez rząd zarządzani, przez partię wręcz, można nawet tak powiedzieć, przez partię zarządzani, to właśnie tak sobie robią z ludźmi, że zmieniają sobie ceny i jest z tym ogromny problem. Zmiana cen to jest niby nic strasznego, tak? Ale jeżeli nie macie wyboru, to jest to coś, czym powinien zająć się U O K I K, a oczywiście U O K I K ma na to też wywalone. To jest kolejna instytucja, która jest powiązana ściśle ze sobą i dlatego nie mamy żadnego wpływu na to, co się dzieje. Dzięki akumulatorom spróbowałem zrobić w tym roku oczywiście ten sam wyczyn, co z poprzedniego, więc przy pojemności już sześćdziesiąt kilowatogodzin było to bezproblemowe, czyli żeby zużywać tylko i wyłącznie taryfę tak zwaną nocną, czy też pozaszczytową możemy ją nazwać, no bo jest dużo tańsza. I teraz wyobraźcie sobie, że ceny za tą taryfę właśnie dzienną, tak zwaną, opiewają na kwoty, tutaj odpowiednio, to są kwoty netto oczywiście, czyli do tego dwadzieścia trzy procent V A T u, prawie pięćdziesiąt dwa grosze, prawie dziewięćdziesiąt dwa grosze, prawie siedemdziesiąt sześć groszy i siedemdziesiąt sześć groszy. Czyli takie są ceny, ale ceny taryfy nocnej są dwadzieścia cztery grosze, dwadzieścia cztery grosze, czterdzieści sześć groszy, tu podniesione właśnie nie wiedzieć czemu, i czterdzieści jeden groszy z kawałeczkiem małym. Więc zobaczcie teraz, jaka jest różnica. pięćdziesiąt dwa grosze kontra dwadzieścia cztery. Mówię o kwotach netto. Nie mówię tutaj też o cenach jeszcze dystrybucji, które oczywiście w dziennej i nocnej taryfie, tutaj dla porównania prawie dwadzieścia groszy jest w taryfie dziennej, a tylko prawie siedem groszy za taryfę nocną. I ja mam tylko i wyłącznie zużycie w taryfie nocnej. Dzięki zastosowaniu nawet w systemie netmetering właśnie magazynów energii, dlatego że jak wiecie, ja nie mam już więcej miejsca, żeby sobie rozszerzać w nieskończoność tą fotowoltaikę, to magazyny energii powodują, że w taryfie G dwanaście mogę sobie właśnie naładować akumulatory w taryfie nocnej i wykorzystywać w taryfie dziennej. I jak widać z tego rozliczenia udało mi się to idealnie. Nie było to już takim trudnym wyczynem, mimo dużo większego zużycia prądu, bo po prostu mam więcej akumulatorów. Wtedy miałem, w pierwszym roku tego testu miałem tylko dziesięć kilowatogodzin magazyn, ale miałem o jedno auto elektryczne mniej w swojej flocie, więc było łatwiej. W tej chwili doszło kolejne auto elektryczne, więc też to zużycie prądu jeszcze wzrosło. A w tym sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego na dwa tysiące dwudziesty piąty doszła jeszcze pompa ciepła firmy Maxa propanowa, którą ją też tak gdzieś w odcinkach pokazuję, więc zapraszam na wszystkie testy i podsumowania. I właśnie, tam do rozliczeń przyjąłem kwotę osiemdziesięciu groszy brutto, za kilowatogodzinę, bo tak mi się wydawało, że jest to bez problemu realna średnia cena, gdybyśmy mieli właśnie jakiś tam prąd za średnie pieniądze, ale Wam policzę w konkretnie moim przypadku, czyli sześć tysięcy trzysta dziewięć i osiemdziesiąt pięć podzielić na ilość zużytych kilowatogodzin łącznie, czyli dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin. Więc to wychodzi sześćdziesiąt osiem groszy z kawałkiem brutto za kilowatogodzinę, czyli niecałe siedemdziesiąt groszy, już podsumuję nawet tak, niecałe siedemdziesiąt groszy wychodzi mi cena kilowatogodziny, a przyjąłem przecież do pompy ciepła Maxa osiemdziesiąt groszy, więc bardzo bezpieczną cenę kilowatogodziny, więc te wszystkie wyliczenia można uznać za, za bardzo trafione. I teraz jeżeli, nie wiem czy pamiętacie, robiłem też takie wyliczenia, ile kosztuje nas każda kilowatogodzina zgromadzona w magazynie energii. Ona nas kosztuje około trzydziestu groszy. Tak policzyliśmy z Piotrem Ekoniezależnym, że około trzydziestu groszy kosztuje nas każda kilowatogodzina. Jakby zużycie tego magazynu. Oczywiście te magazyny tanieją yy, lub wysokonapięciowe magazyny mają zupełnie inne parametry pracy, więc te wyliczenia oczywiście są dla magazynów tylko i wyłącznie niskonapięciowych, gdzie te straty na pewno są większe, ale wiadomo, że nie możemy przyjąć, że całość energii przesła, przeszła przez te magazyny. To można zobaczyć na podsumowania w falowniku D E też one są na wykresach, ile właśnie było ładowania, rozładowywania, więc wtedy najlepiej widać, ile tej energii przeszło przez magazyn energii. Jeżeli bym uznał, że pięćdziesiąt procent zużytej energii w całym roku przeszło przez magazyny energii, to wystarczy doliczyć tylko do tej ceny piętnaście groszy. Czyli naprawdę licząc bardzo rzetelnie z magazynami energii, które Wam spowodują, że będziecie mieli zero zużycia w taryfie szczytowej, zero kilowatogodzin, to osiemdziesiąt cztery grosze nawet przyjmijmy do równego rachunku. Ja zawsze zawyżam, czyli na swoją niekorzyść liczę, ale właśnie osiemdziesiąt cztery grosze za kilowatogodzinę brutto z dwudziestotrzyprocentowym V A T-em to jest realna cena kilowatogodziny, którą ja mam u siebie. Bo trzeba przyjąć właśnie zużywanie się też tego magazynu energii, że go trzeba będzie za jakiś czas tam wymienić. Co do magazynu energii, to sprawa, jeżeli chodzi o liczenie kosztów kilowatogodziny w takim magazynie, to na przykład jeżeli mamy magazyn, przyjmijmy nawet za piętnaście tysięcy każde dziesięć kilowatogodzin, to te dziesięć kilowatogodzin posłuży nam, przyjmijmy bezpiecznie pięć tysięcy cykli, czyli dziesięć kilowatogodzin razy pięć tysięcy to mamy pięćdziesiąt megawattogodzin. pięćdziesiąt megawattogodzin, czyli tą cenę piętnastu tysięcy musimy podzielić na pięćdziesiąt megawattogodzin. I to wychodzi trzydzieści groszy. Rozumiecie? W ten sposób bardzo bezpiecznie przyjęliśmy cenę kilowatogodziny z magazynu energii. Ile nas ona kosztuje. A oczywiście, gdybyśmy się bardziej pobawili, czyli wzięli, że mniejszy zakres pracy jest niż dziesięć kilowatogodzin, ale za to tych cykli jest osiem tysięcy i tak gdzieś średnia wychodziła trzydzieści groszy. Oczywiście, jeżeli magazyny będą tańsze, wyobraźcie sobie, że teraz nie, nie płacicie piętnaście tysięcy, a dziesięć tysięcy za taki magazyn energii dziesięć kilowatogodzin, który oczywiście musi swoje wytrzymać, bo to jest najistotniejsze w tych obliczeniach, to wtedy mamy koszt nawet tylko dwudziestu groszy. Więc naprawdę ja staram się zawsze Wam przedstawiać wszystkie informacje rzetelnie. Czasami oczywiście no nie uda się, tak jak z pompą ciepła Maxa, nie udało mi się kupić ciepłomierza, który miałby fajne statystyki, który by prowadził, z których mógłbym wyciągać informacje na bieżąco o właśnie tej mocy, która ta pompa oddaje. Czyli na przyszły rok zadanie moje bojowe będzie takie, żeby tą pompę ciepła oczywiście dodatkowo do niej dokupić urządzenie. Mam nadzieję, że mnie trochę zawsze wspomożecie. Pamiętajcie, że wsparcie kanału jest na wsparcie kropka zeptobox kropka p l bez żadnych pośredników, praktycznie tylko tyle, co autoryzacja karty jest potrącane, reszta pieniędzy trafia do mnie, więc dlatego bez pośredników to jest wsparcie kropka zeptobox kropka p l. Tutaj na tych odczytach, które zostały udostępnione tylko z całego niestety okresu, nie ma podziału tutaj na te poszczególne różne ceny, czyli w moim konkretnym przypadku, jeżeli bym nie miał tego net meteringu, no to można przyjąć, że za jakieś osiemset dziewięćset kilowatogodzin jednak mimo wszystko zapłaciłbym w taryfie dziennej, czyli prawie razy dwa cenę za kilowatogodzinę. Co do energii oddawanej, to zobaczcie, że ona do tego magazynu jest oddawana, do tego wirtualnego magazynu w bardzo małej ilości, właśnie dlatego, że wszystko przejęły praktycznie magazyny, czyli wszystko to, co się magazynuje w ciągu dnia w magazynach i tylko ta resztka, która została oddawana. W tym roku wszystko będzie oczywiście jeszcze inne, dlatego że ściana została już dołożona, podłączona. Ona miała funkcjonować od sierpnia, ale niestety właśnie pracownicy Enei chcieli ode mnie takie informacje, jak ile te magazyny mają faz, no oczywiście zero, bo są podłączone do falownika hybrydowego i to tylko i wyłącznie jego moc powinna i ilość faz interesować pracowników Enei. Subskrybujcie, komentujcie, jak tam wasze fakturki, ile wam wychodzi za kilowatogodzinę, czyli fajnie jakbyście, właśnie kiedyś próbowałem zrobić taką ankietę, ale nikt jej nie wypełniał. Wiem, że boicie się tam klikać w te opisy, więc w komentarzach napiszcie mi, jaki operator, jaka taryfa i kwota całej faktury podzielona przez ilość zużytych kilowatogodzin. Bardzo będę wam wdzięczny za te informacje w komentarzach. To na razie, hej!